Siemano, siemano. Łukasz z kanału Muzyk na Gospodarstwie z tej strony. Dzisiaj akcja szybka. Kurde, ale to cieknie, ja pierdzielę. Będzie co robić przez zimę. Dzisiaj akcja szybka, jedziemy z tym kolegą rozrzucać. Ja pierdzielę, jeszcze to muszę odpiąć. Jedziemy rozrzucać kompostownik do Rafała. Zapomniałem, że tu jeszcze trzeba odpiąć. I teraz cyk. Teraz jak? Teraz tu. Chyba tak, co nie? Tak. Zawleczka. O, cienka zawleczka tu jest. Dobrze wiedzieć, mi potem brakuje do siewnika. Czy tam do jakichś bolców, co potrzebują cienkie zawleczki. Tu jest git. A tu oczywiście będzie druciarstwo. I potem jak jest... O, nie wyskakuje nawet. O, i z powrotem. A, zawleczka, fuch. O. Dobra. Zapinamy. A, jeszcze to. I... Gdzie jest zawleczka? Halo? A, tam. A, git. Co roku to samo. Co roku to samo. Teraz będzie git. Przecież noga jest luźna. Nie, bolec jest luźny. Noga nie jest. Okej. Ruszę, zobaczę, czy się złoży stopa. Chyba powinna, nie?
Aha, ja mam... Kurde, zapomniałem o tym, że mam podłożone przecież pod kołem. Widzicie, jak się człowiek spieszy, to diabeł się cieszy. Tam przecież 1 500 000 rzeczy jest jeszcze. Ech, to już się złoży. No i dobra. Jak tu gwoździ nie ma żadnych, to po prostu przejadę po tym. Nie ma. Z innej strony są, z tej nie ma. To można jechać. Dobra. Sprawdźmy, czy działa. Wałek chodzi. Blacha się tarabani. Posąg działa. Dobra. Światła oczywiście nie działają, trzeba zrobić. Będzie władować. Taki kompostownik. O, panie robaku. Jadę. Dużo lżejsze jak obornik, ale kurde, czuć, że się ma coś.
Dam ten posuw najwyższy, chuj do tego jest. To może iść ten najwyższy posuw. Taśma nie idzie. Zawleczka się zerwała. Ej, i znowu chuj cięło. Biednemu zawsze wiatr w oczy i stop! Albo to nie to? Nie jest to.
Łazi.
Tak. Jak pięknie ucięte. Z obu stron. Kombinierki! Aha.
Ale spoko, ta już weszła luźno. Za niedługo będziemy mogli dziesiątki wsadzać. Nie, tak będę jeździł. Zmniejszyłem jeszcze posuw. No i co? Pozrywałem. Na dwa rozrzutniki pozrywałem was 7 śrub. Niestety jest taka godzina, sobota, że już tylko kupowałem takie śruby budowlane w markecie. W sensie tutaj w pobliżu. Ile one tam miały twardości? One tak były, wiecie, twarde jak plastelina. Więc zaraz tutaj to zrzucimy widłami. No to troszkę tylko zostało. Rafał tam rzeźbi, trochę rozrzuca łopatą. Chodzi o to, żeby tą po prostu górkę zlikwidować, bo będzie tu siane pszenżyto. Rafał sobie zaora, ja mu posieję. No i tak. Ale kompost fajny taki. Taki rzeźniutki jakby. No nic, zaraz rozrzucę i będę wracał do domu. Zajmę się tym opryskiwaczem. No i co? Wróciłem. Pojechałem zjeść obiad. Rozpadało się w międzyczasie. Dosłownie, nie wiem, półtorej godziny. I taka różnica w pogodzie się zrobiła. No to pierdzielę. Nie wyjeżdżam już z placu po obiedzie. Skoro przed obiadem szło tak beznadziejnie, no to po obiedzie to już w ogóle strach wyjeżdżać. Zaparkuję wariata tutaj.
Ech. Troszkę myśmy tam go... Generalnie wypchnąłem te wszystkie, tą resztę tych, no jak to się nazywa, resztę tych gałęzi. Trzeba tylko wziąć tam ten pył powymiatać trochę. No ale też nie ma co przesadnie się pieścić, bo to w sumie dość suche jest. Gnić nie będzie, a już z pewnością niebawem będzie trzeba wozić obornik na warzywa, pod warzywa. No to akurat będzie. No, częste mycie skraca życie przy takich sprzętach. Wiecie jak jest. No i co? No i to tyle, moi drodzy. Dzisiaj odcinek taki krótszy, ale żebyście wiedzieli, że nie opierdzielam się. Nie liczę dotacji, tylko nie śpię do południa, ale też coś robię. Wiecie, co się dzieje? Wiecie, że tak kontrolnie wrzuciłem odcinek. No i co? Widzimy się niebawem, bo będziemy orać pod pszenicę. Zapewne. No to już by tak trzeba było. A na razie trzymajcie się i do zobaczenia. Nara, cześć.